Siema, tylko już tutaj kamerę ustawię, już z wami się witam. Jo, siemano, z tej strony Kaktus z Polski, witam was w kolejnym odcinku, w sumie z pierwszym odcinku z tego serwera, ale na pewno nie w pierwszym na YouTubie. I dzisiaj jest o 12, czy tam o 13 otwarcie serwera Free HC. I właśnie sobie teraz gram na survivalu. Jak coś tam nie mam game moda, bo tylko mam sponsora. To wszystko widać, dobra, też nawet czat. Jak coś to sorry, jak się tam światło odbija, ale to po prostu moje okno, które mi przeszkadza. Czekajcie. Jak coś to kielich to jest właściciel serwera, jakby ktoś by się pytał. Jak coś to sorry, że tak ciemno, ale po prostu tak sobie ustawiłem i nie wiem, jak to zrobić, ale dobra, się z tym. Czekajcie. Paj kielich będzie 6 milionów. Już mam tylko za niedługo 8 milionów. I dostanę 5 mieczy Eufarta. I chcecie, to ten też wam mogę dać w sumie, bo mi jest niepotrzebny, bo będę mieć miecz Eufarta. Ale ja tym się będę klepał. Nie ma odrzut. Nie ma odrzutu. Jak coś to chcecie, mogę wam dać te miecze za darmo. Ja, gościu, chcę rangę technika.
Ja jak coś chłopak, ale sobie taki dałem nick, żeby myśleli, że ja to dziewczyna, nie? No, Kieli, daj mi żeż te miecze, no ja ci dałem 7 milionów 500. 7,5 miliona ja ci gościu dałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Ender chest. I tutaj teraz sobie odkładamy miecze. Mam jeszcze jeden. Widzicie, aż 6 mieczy. Ty mam się. Ja siekierę i z 2 kilo. 500 tysięcy.
Już tylko mam 3 miliony. Zaraz. Jakbyście chcieli, to ja wam bym z chęcią dał, no ale ja potrzebuję teraz. O dobra, jedna siekiera eufarta jest. To ten gówniarz bije. O dwa kilofy. Kilof Boga. Ender chest. Ja muszę se łuk stąd wziąć, bo łuk mi niepotrzebny. To muszę sobie poukładać. Dwa kilofy Boga. I jeżeli ktoś chce jeden trójząb, to pisać w komentarzach. I mogę wam dać jeden łuk. Ja sobie wam dam o ten łuk. Ten na robocie. A ja sobie wezmę na arabyku. Polski. Kto z Polski? I teraz dla was specjalnie zrobię tutaj opening. O, już dostałem kluczem. <laughs> O. I teraz idziemy sobie. Czekajcie, ja sobie podlecę do skrzynek. I pierwsze otworzymy Megabox. O, przepraszam, bo tej dźwięku nie ma.
Blok nederytu. Druga zbroja końska. I bloki diamentów. I teraz jeszcze co dostaniemy? Totem. A trzymaj gościu, mieczyk ci dam, już nie będę chamem. Same rogi mi dają farta. 1000. Widzicie same bloki diaksów praktycznie. I teraz uwaga, jeszcze 3 razy mogę. Milion! Uuu! Bloki, blok. Hopsa, hopsa, hop. Jeżeli chcecie kolejny opening, to piszcie w komentarzach. Ja z chęcią będę czytał komentarze. O 1000. Tak jak mówiłem, dam wam mieczyk. Jeden na start. O, drugi milion. Ale że S? Ale że tak S? To wywalę, to niepotrzebne, to też niepotrzebne, to też. I wędkę Boga. Dobra, ja już chyba w takim momencie będę kończył odcinek.